Na trzecim progu dofinansowania dofinansowanie może wynosić od 40 do 135 tysięcy złotych. Zależne jest to od tego, czy będziemy wykonywać fotowoltaikę, czy też nie, czy będziemy mieli pełną termomodernizację, czy też nie, oraz czy będziemy wymieniać źródło ciepła na pompę ciepła, na coś innego, albo wcale nie będziemy tego źródła ciepła wymieniać, bo to, które posiadamy, spełnia wymagania programu. Jeżeli będziemy wymieniać źródło ciepła na pompę ciepła, to możemy uzyskać 70 tysięcy w przypadku niepełnej termomodernizacji i wtedy możemy uzyskać dodatkowo 9 tysięcy na fotowoltaikę, albo 120 tysięcy w przypadku pełnej termomodernizacji i wtedy jeszcze bonusowe 15 tysięcy na fotowoltaikę, czyli maksymalnie 135 tysięcy. Jeżeli będziemy wymieniać źródło ciepła na cokolwiek innego, czyli na przykład kocioł na pelet, kocioł zgazowujący, kocioł na gaz albo coś jeszcze innego, to możemy uzyskać maksymalnie 50 tysięcy, jeżeli to będzie niepełna termomodernizacja i wtedy możemy uzyskać maksymalnie 9 tysięcy bonusowych na fotowoltaikę, albo 100 tysięcy, jeżeli to będzie dofinansowanie z pełną termomodernizacją i wtedy możemy uzyskać 15 tysięcy na fotowoltaikę. Jeżeli natomiast nasze źródło ciepła spełnia wymagania, to możemy uzyskać albo 40, jeżeli to będzie niepełna termomodernizacja, albo 70, jeżeli to będzie pełna termomodernizacja, a na foto nie dostaniemy nic.